Dzień dobry, witam, witam. O zdróweczko Państwa, pytam, moi mili Państwo. Don't Starve Together, Wendy. A i podziemia, i podziemia, póki pamiętam, dodałem coś takiego jak Advanced Tool, Tooltips. O właśnie, tego mi brakowało. I coś takiego jak Quick Pick. Quick Pick, cudowna sprawa, podpatrzyłem gdzieś na YouTubach. Yy, wspaniała rzecz, że tak powiem, yy, takie przyspieszenie zbierania wszelkiego i tak dalej, to jest cud, miód i orzeszki, słuchajcie. Yy, no i coś tam poprzenosiłem gdzieś tutaj nasze fanty częściowo, to stwierdziłem, że jedno chyba zabierzemy ze sobą. Yy, tu możemy sobie wszamać, mimo tego, że nam nie szkodzi jakoś. Eee, chyba mi szkoda tego, okej. Że nam nie szkodzi jakoś, e, mm, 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 co, że zeżrę to mnie, co nas chila. Dobra, no i sprawa wygląda tak, że mieliśmy dalej tam iść na poszukiwania, prawda, przejścia. Poszukiwania przejścia, tutaj coś się dzieje, tu jeszcze moglibyśmy w dół. Jestem ciekawy, no jak tutaj się dostać, nie? Jestem niesamowicie ciekawy. Mamy też dzień dwieście osiemdziesiąty piąty, więc całkiem niedługo, znaczy no w sumie możemy na razie iść w dół. Chciałem powiedzieć, że całkiem niedługo będzie nas interesowało, yy, będzie nas interesowało wyjście na powierzchnię, gdyż jest pełnia, więc miło będzie zaciukać glomera. Yy, bo glomera jest zawsze miło zaciukać, prawda, co by e, krampusów przyzwać i sobie poszukać ewentualnych tych, e, no, e, prawda, no tych dynksów, no. No czego, no. Ym, popolować na plecak, no wiadomo, że szansa to jest, kurde, prawie zerowa, ale zawsze coś, także fajnie. Tu mamy te świetliki, ja się bardzo y, poważnie zastanawiam, czy tych świetlików, kurde, y, by nie zgarnąć. Gdybyśmy zgarnęli świetliki i zrobili sobie tą taką czapkę, no teraz tu nie widzę, ale tą taką czapkę, kurczę, na łeb górniczą, to sporo byśmy, kurczę, felek zaoszczędzili tutaj yy, czasu, myślę, bo moglibyśmy sobie biegać z Walking Cane'em i to by było całkiem miłe, fajne i przyjemne, nie? No i tak szczerze właśnie się zastanawiam nad tym dosyć poważnie. I tu mamy świetliki, także tych świe... ale nie, ale tam ciężej przejść chyba, ale i tak będziemy tam iść, tak? Tak, i tak będziemy tam iść. Więc kurde... Więc kurczę felek, czy my byśmy właśnie nie chcieli w związku z tym tego zrobić? Może i byśmy chcieli, wiecie co? Wiecie co, zróbmy tak, tak zróbmy, to będzie wspaniały pomysł. Zrobimy teraz tak, tutaj zrobimy, co my tutaj zrobimy? Mam wrażenie, że coś mi tam jakieś łazi. E, no okej, weźmy sobie, zróbmy tak. E, czy ja siateczkę robiłem? Gdzieś kiedyś robiłem chyba, bo ule robiliśmy, więc łapaliśmy te. Także na pewno gdzieś robiłem.
Tu. Jedna lina, dobra. Jedna linka, cyk. E, aha, nie mam miejsca standardowo dosyć. A raczej nie inaczej. Mm, nie wiem, no to wywalę. To wywalę, mało mi to potrzebne w sumie. Yy, dobrze, i teraz zróbmy tak, zróbmy tak, wspaniale. Yy, I teraz tak, za ten silk wrzucimy tutaj. Jest ok. I teraz weźmy, tu zejdźmy sobie tędy. Halo, świetliki. Dobra, tutaj po lewej na dole gdzieś były, nie? Biegnij, Wendy, biegnij. Run, Wendy, run. Tam były, ale to są po drugiej stronie. A nas interesują gdzieś tutaj. O, są tu. No i cudownie, słuchajcie, cudownie. Tylko musimy zrobić tak. Dobra, jest git. No i jest gicik, subcio, trzydzieści osiem, jest w porządku. Patrzę, sanity mamy totalnie do dupy. Ale to nic. To nic, to nic, nie będzie źle. To sobie zostawimy tutaj. I tutaj ze świetlików byśmy chcieli zrobić czapkę górnika i na to potrzebujemy jeszcze tego. Okej, no problemo. I teraz cyk i górnicza czapa. Czemu nie mogę górnicza? Naprawdę Alchemy Engine. Shit, man. Seriously. Weź sobie w rękę to na razie. Naprawdę Alchemy Engine, a na Alchemy Engine potrzebuję... Od zarąbania rzeczy potrzebuję na Alchemy Engine. Seriously. Oh boy. Oh boy. Ja bym zostawił te świetliki, kurde, tak po prostu, skoro tak, bo one się chyba nie psują, nie, nie, nie psują się. Ale kurczę, no ale w sumie to tylko desek mi brakuje. Wiecie co? Przenieść te deski, zaraz tutaj coś wykopię. Zaraz coś z nimi zrobimy. Coś z nimi zrobimy. Na razie rzucimy to tak. Ile desek ja mogę zrobić? Cyk. Dwie, trzy mogę zrobić, a potrzebuję chyba czterech. Jest w miarę w porządku. Tutaj ten kret niepotrzebny mi do niczego. Dwa electrical doodadsy. Jest ok, tylko te electrical doodadsy to mi krecior może próbować zabrać. Na razie rzućmy to tutaj. Eee, jest ok. Cztery dechy, no właśnie, więc... Więc, więc, więc ja bym chciał... O, cudownie. Rozwalimy sobie to. Cud, miód i orzeszki. Zaraz, kurde, się tym zajmiemy. Nie ma, że boli. No, wydaje mi się, że na tyle jest to, kurde, fajna opcja z tym, yy, z tym hełmem. Że kurczę, Felek, nie chciałbym, nie chciałbym, yy, prawda, tutaj, o właśnie, to weźmiemy. Czy ja mam młot? Nie mam. A czego wymaga? Eee. Najbardziej mi z tego szkoda to kamieni, nie to, o to wywalimy.
Cudownie, zabierzemy, zabierzemy, zabierzemy. Siokret. Idź mnie stąd. Dobra, zrobimy teraz tak, jest cudownie. O, i Abigail się zemściła na krecie, też fajnie. Też fajnie, dobra, to jak już tu jesteśmy, to zróbmy tak. No dlaczego by nie? Jeszcze mi tu będą, kurde, kamienie spadać. Wspaniale. Come on, come on. No w ogóle się niedawno dowiedziałem, że z dużymi mackami też można się bić jakoś, że to jest normalnie przeciwnik jakiś. Ja kurde wychowany na tym zwykłym Don't Starve'ie, to ja nie miałem pojęcia, że to można, y, prawda, jakoś tam y, jakieś interakcje, w jakieś interakcje wejść z tymi mac- mackami. A to kurde, proszę bardzo. Ostatnio się dowiedziałem, także o, dobra, weźmiemy meatballsy of course. Super, hiper prędkość, dobra, teraz bierzemy tak i teraz podchodzimy sobie tutaj, no i możemy czapkę górnika. Cudownie, cudownie i teraz tak, cyk, cyk, jest wspaniale. Okej, to teraz nie potrzebuję tego na pewno, więc mogę to zostawić. I w zasadzie tyle, bo doładowywać tą czapkę górnika to będziemy tam tymi, tymi cykensami, że tak powiem. Yy, Okej. Tu zrobimy tak. No to lecimy chyba, słuchajcie, no. Dobra, pójdziemy sobie tędy. Tu zobaczymy, czy nie ma tam przejścia jakiegoś w górę, tak myślę. Ehm, no i zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. Kurczę, felek. A to feller westchnął seller. Złotko, złotko jest giciorek, prawda? E, tutaj jakieś temyki, a cudownie. Jest przejście, tylko co to kurde za dźwięk? Przerażający iście. Iście przerażający, okej, wow, i ile my tu mamy w ogóle tych różnych dziwnych rzeczy, co tu się dzieje, co tu się dzieje. Moglibyśmy iść tutaj w prawo, to byśmy doszli pewnie tam. Hmm. Zobaczmy, co my tu mamy. Te różne ciekawe rzeczy. Kurde, ile tego jest, słuchajcie, w ogóle weźmy tak, weźmy tak trochę pozbierajmy tego. Co by tutaj załadować o to na fulla, prawie. Okej, tutaj mamy różne te, dobrze. Tak jeszcze chętny bym był na znalezienie, prawda, tego głębinowego czesterka. To jest, to jest coś całkiem spoksik. Jedyny problem z tym yy, nagłownym, yy, prawda, że się tak wyrażę, yy, światłem, yy, jest taki, że jak będzie jakieś trzęsienie, czy jakiś potworek tutaj zechce ze mną wejść w jakieś interakcje, że tak powiem, no to nie mam żadnego tego, żadnego nie mam, prawda, żadnej osłony przed nimi. Dobra, tutaj oczywiście cyk, pięknie. Dobra, dobra, w sumie to mogę kilka tych wziąć i mieć ze sobą. Ło, tam jest... Czemu to jest ten?
One są... Czy one nie są bliżej wejścia do ruin na przykład? Czy to by oznaczało, że gdzieś tutaj... Uuu. Uuu. Uuu, ej. To jest... Muszę przyznać, że to jest, kurde, całkiem wszystko ciekawe. Całkiem, prawda, tutaj y, ciekawe rzeczy się dzieją i się mi tutaj odkrywają, tylko widzę, że ja nie mam w zasadzie szans jakoś ładnie, szybko i przyjemnie przejść e, tam, do tamtego wejścia. Tutaj jest martwy punkt. Możemy zaatakować, to ciekawe, no właśnie. To to, o czym mówiłem, że kurczę, kiedyś to... E, kiedyś to nie było żadnych interakcji z tymi o, a tu patrzę, nagle są. Dobra, w porządku, szukamy, szukamy, szukamy. osiemdziesiąt pięć procent mamy wytrzymałości naszego hełmu. Ej, tak szczerze, to zaczynam trochę srać po gaciach, nie? Głównie dlatego, że ja nie mam żadnej zbroi, ani nic takiego, nie? Jakby... E, tfu, zbroi, zbroi jak zbroi, że nie mam... E, że nie mam, słuchajcie, tego, że nie mam żadnej mięsnej kukły i tak dalej, więc jakby no w przypadku jakiegoś tutaj padania w ruinach, to znaczy podziemiach bardziej, to jestem troszkę w dupsku. Jakby na to nie spojrzeć, ale dobra, ale spokojnie. Spoko, Michał, będzie git. Śmiesznie, bo w sumie tutaj łyczek kawki. Są Batcave'y. Okej, to nie ma tragedii z nimi. Poza tym, że jest ich naprawdę dużo. O kuźwa, jest ich w opór dużo. Tak w cholerkę dużo, o Jezu. I tu są te. To jest strasznie dużo tego. I tu już jest ten taka dziura taka, że tak powiem, ee, od tych ruin. Czy od czegoś. Wiecie co? Wiecie co? A idźmy sobie tędy. osiemdziesiąt pięć procent. Idźmy sobie tędy. Co my tutaj spotkamy? Tam mam przejście prawdopodobnie do tego, tak, tam to już by było to miejsce, gdzie, do którego szukam przejścia. Okej, w porządku. Może to jest po prostu taki biom, może tu nie będzie nigdzie. W sumie to nie bardzo jest gdzie być to przejście, więc to w zasadzie nie ma co tutaj e, e, robić w gacie, tak w sumie. Bo tutaj będą tylko te Batcave'y i nic więcej, także luz. Żadnych ruin i, i nic z tych rzeczy. Także w porządku. W porządku, w porządku, dużo tylko tych Tych pajacyków dużo, tak, okej. No ale to jakby to, to jest, to jest w porządku, powiedzmy. Obym się nie zatkał na jakimś stalagmitotycie. Eee, jakoś tutaj się... O kurde, ile was jest? Dobra, dobra, luz. Uciekniemy, uciekniemy. Dobra, jest git. Jest git, uciekliśmy. siedemdziesiąt dwa procent. Sanity nam spada niestety. No to nic, ja myślę, że tym można by było... Uuu, to już nie przywraca sanity, ale to nic, dobra, luz. Luz, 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 przejdziemy sobie tutaj. E, tutaj mamy co? Ło, bunnymenów mamy! Wspaniale, tylko mięsko mam, więc wolałbym was omijać szerokim łukiem, przyjaciele. Ale tak, super, czyli tu będzie, kurczę, y, tu będzie y, domek, chciałem powiedzieć, nie tyle domek, co, y, no jak on się nazywa, słuchajcie, no. Eee, no to takie pseudo miasteczko tych bunnymenów, także fajnie, bo będziemy chcieli im tutaj zrobić niezłą rozróbę i ich przenieść na powierzchnię, także bardzo mnie to cieszy. Wow, są tam domki, super, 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 o to chodziło. Czyli tak naprawdę, kurde, ja mam tu mięso. To jest problem, tak szczerze. Jakby mnie tak zostawił. Szkoda mi go trochę zostawić. Czy już nie mam mięsa? Nie mam mięsa, więc nie powinieneś mnie atakować, co? Nie atakujesz mnie, jest okej. Jest okej, no i jest super. O to chodziło, kurde, tego szukaliśmy, słuchajcie, tego szukaliśmy. Zdecydowanie. I mamy połączenie z naszym tym, mamy połączenie z tym miejscem, do którego wchodziliśmy tutaj wcześniej. No i bajera, no. O to chodziło. Dobra, to już połowę mamy zrobioną. W sensie połowę tego, co chciałem osiągnąć, mamy, bo chciałem znaleźć bunnymenów, żeby móc ich przenieść na powierzchnię. Jeszcze pójdziemy sobie tam, zobaczymy, co tam jest. Dobrze, cieszę się. Cieszę się, jest tak, jak powinno być, słuchajcie. Dobra, tu mamy mięsko, na razie niech sobie zostanie oczywiście. Moglibyśmy już się z nimi trochę przyfajtować, że tak powiem. Ale... Ale, dobra, tutaj mamy ten, jest okej, jest sporo marchewek, też miło. Fajnie, miło i przyjemnie. Oczywiście dosyć... Aha, i tutaj mamy ten, okej, w porządku. I dalej mamy biomek z tymi, z grzybami. W sumie to sobie wejdźmy na ten biom, dlaczego by nie? Ja też trochę liczę na to, że na takim biomie grzybowym... No, a tu jest ten królik. Siema, królik. Że na takim biomie... O, kolejny królik. Co wy tu robicie? A, bo wy tu macie kolejne domki! To jest kolejna wioska królicza. Ale ba... O, kuźwa, panie kochany, to jest kolejne wyjście na powierzchnię. No i to jest, to jest coś, słuchajcie, no. To jest coś.
Ej, no bajera. Jaram się, naprawdę. Naprawdę jaram się, bo to, to, to jest w zasadzie wszystko to, czego, czego tutaj potrzebowaliśmy najbardziej, póki co. No jeszcze ten robak głębinowy i fajnie by było wiedzieć, gdzie mniej więcej się y, spodziewać tego wejścia do, y, do ruin. To by było, to by było coś już w ogóle. E, no ale, ale na luzie, tu ferny, nie ferny, jest miło. Fajnie by też było wyjść tym, ja myślę, że tak, że jeszcze tutaj pójdziemy kawałeczek i zobaczymy, gdzie te dwa wyjścia nas będą kierować. Jestem mega ciekawy jak to, bo jednego nie pamiętam tego, co, co mieliśmy już odkryte, co nim, e, co tutaj, prawda, próbowaliśmy połączyć te dwa miejsca. To nie wiem, gdzie to prowadziło. O to. No a to drugie to dopiero odkryliśmy, więc wiadomo, że, że nie mam bladozielonego pojęcia, jak to, jak to wygląda. Gdzie prowadzi. Dobra, i myślę, że w sumie to możemy już wyjść sobie na powierzchnię. Też słabo widzę z głodem, no. Nam trzeba by było tak szczerze zy- zyżryć to, co mamy, ale tam zostawiliśmy przed... No, przed królikami, ale to spokojnie. Ale to spokojnie. Spokojniutko, spokojniutko, będzie dobrze. Ej, fajnie. Fajnie, podoba mnie się to. Podoba mnie się to, tak powinno być, kurde. Bajera. Przyniesie, będziemy mieli teraz możliwość wybijania tych bunnymenów. Jakbyśmy byli, jakbyśmy byli na Insanity w ogóle. Tylko to muszę mieć pewność, że ja mam wystarczającą ilość jakichś zbrojek i tak dalej. I na Insanity to wtedy bilibyśmy się z nimi jako z birdlingami. Gdzie jest te? A tu jesteśmy. Ej, fajnie w sumie. W sumie jest okej. A w ogóle to tak, gdzie tu jest ścięcie? Tu jest ścięcie. Bo tak ostatnio też oglądałem filmik, że trzeba szukać takiej literki U tymi ścięciami, ale tutaj no nie bardzo. No tu jest ścięcie, no chyba, że o to to jest takie U i że tam kieruje. No ale nieważne. Dobra, czyli my jesteśmy tutaj. W porządku, to mamy całkiem blisko do oazy tak w sumie, więc gdybyśmy chcieli, to możemy skiknąć do oazy. Nie wziąłem mięsa ze sobą, więc to może być problem. To może być troszkę problem. No tak myślę, jakby to szybko, na szybkości jakieś mięsko zarzucić sobie, e, szamę jakąś taką sensowniejszą, nie? E, można by było wejść po prostu, zarzucić se szamkę jakąkolwiek tutaj. W ogóle ile mamy jeszcze jesieni? czternaście dni jeszcze jesieni będzie. Od zarąbania i ciut ciut. Myślę, że to nam jakby e, e, bardzo, bardzo dobrze zadziała. Cyk, tutaj zrobimy tak i jeszcze tak i mamy sto procent prawie. Jest ok, mamy sukulenty, nie sukulenty, takie pierdoły tutaj w tej bazie, jest super. Prawie super, nie mamy mięsa.
To jest jedyny problem. To jest jedyny problem. Kurde, jak dawno tu nie byłem. No dobra, ale fajnie by też było e, jakiegoś takiego ptaszora sępa tutaj, prawda, dostać. Ehm, panie sęp. O, nie mogę. Szkoda, a jakbym tak na ciebie... O kurde. Trzeba było bić. No nie wiem, to się teraz będę z wami ganiał, no bez jaj. No bez jaj, nie, nie będę się z wami ganiał, dobra. To, to był jednak słaby pomysł, słuchajcie, to, to, ale, ale dobrze, odwiedziliśmy sobie tutaj, prawda, bazorkę, zobaczyliśmy, jak to wygląda. I wracamy se z powrotem do ruin. Znaczy do tych, do jaskiń. Myślę, że wrócimy do jaskiń, ja tam w szamie to żarcie, które mamy, mieliśmy przygotowane. Eee, o, zobaczymy, gdzie wychodzi tamten, tamto kolejne wyjście. No i, o, i tak ono. Cyk, cyk, jeszcze to, cyk i wchodzimy. Fajnie, kurde, fajnie. Jeszcze tylko tak, spotkać takiego robaka głębinowego i oby nie całą hordę, to w ogóle milusio by było. Chociaż jak teraz wiem, gdzie są króliki, to najwyżej bym tutaj... O, chyba że daleko by nas jakoś złapał, ale jak nie, to bym tutaj krążył może między tymi królikami. Co by tutaj, prawda, yy, spróbować, yy, no... Spróbować zmusić ich do walki, albo bym przekupił je marchewkami czy coś. No, także to myślę byłby, mógłby być całkiem taki w miarę sensowny pomysł i wtedy dalibyśmy radę. No i mniej więcej, kurczę, wiedzieć, gdzie te takie, no, ruiny mogłyby się zaczynać, no. Mamy strasznie duży jeszcze teren nieodkryty, także, także wiadomo, że to jest możliwości od grzyba i ciut ciut. A propos, przechodzimy przy, obok grzybów. E, czy tu jeszcze coś mamy? Nie, nie mamy. Czy, aha, tam jeszcze mamy w górę, w sen, no ale to nie, to za dużo jest możliwości. To Stefan, za dużo tu możliwości jest. Tak nie może być. Dobra, gdzie ja zostawiłem to mięcho wszelakie? Eee, dzień dobry, witam. Witam królika. Siema mordo. Tu jest mięsko różne, więc różne mięsko będziemy sobie jeść. Okej, najadamy się jak najbardziej. To też super. Super najedliśmy się. Musimy przejść przy królikach, więc w sumie to sobie zostawimy teraz. Przebiegniemy obok królików. Witam, witam. No, w życiu żadne mięsko. Nigdy w życiu żadnego nie widziałem. Tylko wege. Tylko wege. A w ogóle to temu im się te oczy tak świecą na czerwono. Kurde, no jakbym był wege, to też by mi się tak świeciły. Ja pitole, po prostu niedobory mięsa. Na pewno tak. O, mamy na ten, na zwiększenie sanity, o ile będę chciał. No ale okej. E, dobra, no i tutaj mamy znowu nieodkryte lądy, prawda? Nieodkryte lądy. I co my tu mamy? Niewiele. Tu mamy jakieś drzewo. Drzewa, nie drzewa, różne dziwne tego typu rzeczy.
Hmm. Hum, hum, hum. Okej, no obstawiam, że tutaj to nic sensownego nie znajdziemy. No ale mamy drzewa, drzewa, drzewa. Hmm. A te dźwięki w tych jaskiniach to są po prostu masakryczne. Dobra, no jeszcze tak zwracam uwagę, czy gdzieś tutaj, prawda, nie leży sobie akwarium, które by mi przywołała, przywołało y, Chesterka y, tego y, tutejszego, że tak powiem, no ale niespecjalnie widzę, jakoś ma tutaj ochotę to akwarium się pojawić. Myślę, że zrobimy tak. Zrobimy, słuchajcie, tak, że zejdziemy sobie tutaj na dół. Ja myślę, że to też będzie zamknięty teren, więc zwiedzimy sobie ten zamknięty teren. Odkryjemy. O, są pająki. Wyjdziemy na powierzchnię. I kurczę, zobaczymy, gdzie ta powierzchnia nam nas tutaj wyprowadzi, prawda, w pole. I będziemy kończyć na dzisiaj, no bo to będzie taki, to takie zwiedzanie, prawda, takie zwiedzanie sobie zrobimy. I, i, i jak najbardziej tutaj, prawda, fajne, przydatne i w ogóle. Tu widzę, że so, jest sobie pająk. Ale to jest tylko to jedno gniazdo chyba. Także tak dosyć śmiesznie. Tak dosyć śmiesznie, muszę przyznać. Dobra. E, no tutaj nic więcej nie ma. Tu nic więcej... Nie, nic więcej nie ma, więc tak teoretycznie moglibyśmy sobie nawet z tymi pajęczarzami tutaj zawalczyć, prawda? Eee, tak moglibyśmy sobie zawalczyć, co by tutaj ee, się tak troszkę odprężyć, powiedzmy, częściowo. Nie mam żadnego spira, nie mam nic, więc może tak, zróbmy sobie tak. Zróbmy sobie tak, cyk, cyk i po prostu bijmy się razem z Abi. Jest fajnie, miło i przyjemnie. Co już? Okej, w porządku, ładne czerwone światełko, cudownie, death will find you. Wspaniale, tak trochę liczyłem na to, że może jak będziemy tak ładnie chodzić po tych biomach, to że jak, kurczę, może by się nam udało to akwarium znaleźć, no jak, jak, jak nic innego, nie. Dobra, to na razie rzućmy sobie tutaj, słuchajcie, to jest to mięsko, silk, cyk, no z tym to spider glandy, no spider glandy to średnio mi to... To możemy rzucić na razie, bo to średnio im potrzebne, jak zupełnie serio. To możemy rzucić tutaj. Albo nie, może weźmy tak i weźmy tak, co by jak mi spadnie na łeb, to żeby zbyt wiele się nie zadziało. Okej, o, złotko. W sumie złotko to mogę przygarnąć, nie? No i jedno poszło. No i dobra. No i dobra, e, git. To w sumie możemy sobie znowu zasadzić, dlaczego by nie. Niech sobie gdzieś tutaj e, siedzi, rośnie, że tak powiem. O, e, więc tak, tu możemy zrobić tak i tu możemy zrobić tak, biegniemy sobie dalej. E, tylko nie mamy drewna więcej.
No Boże, jak mi mało bijemy. Dobra, spoko. Nie mamy więcej drewna, więc by trzeba było drewno załatwić, ale myślę, że to już po wyjściu na powierzchnię. Wychodzimy sobie na powierzchnię, jak gdyby nigdy nic, prawda, cyk. Zobaczymy, gdzie nas to wyprowadzi. Pewnie w pole. No. I kurczę felek, i, i będziemy sobie później kontynuować. No jedyne co teraz, to znaleźć robaki głębinowe. I byłbym naprawdę ukontentowany, jakby na to nie patrzeć. Robaczki dałyby nam, kurczę, te krogle. Z tymi kroglami to już normalnie całe jaskinie nam nie straszne. Jak w mordę strzelił. Tylko wtedy trzeba na przykład nie brać plecaka, jak już byśmy szukali gdzieś tam ten, nie? Wejścia do ruin czy coś. Nie brać plecaka, tylko chodzić ze zbroją, ze zbroją i tyle. A, a tutaj jesteśmy. Słuchajcie, to w gruncie rzeczy to jest... To jest rzut beretem od domu. To czy my byśmy nie chcieli sobie wrócić do domku? Chcielibyśmy. Myślę, że chcielibyśmy, bo ja nie mam ani drewna, ani nic z tych rzeczy, więc ja myślę, że sobie wrócimy. A później nawet myślę, że możemy wejść jakimkolwiek wejściem na dobrą sprawę, czy tym, co teraz wyszliśmy, czy, czy tym, którym wcześniej wchodziliśmy. To jest w zasadzie jeden pies. Eee, I normalnie byśmy sobie pięknie wle- wleźli tam. Eee, I poszli w jakimś innym kierunku już wtedy szukać czegoś, czegoś nowego, nie? Albo, albo możemy, będziemy mogli zacząć wyciągać te, tych królikarzy na powierzchnię. Też jest y, ciekawa opcja i też, też jedno, jedno z wyjść, nie? Dobra, no ale słuchajcie, no moi mili państwo, wyszliśmy, także y, ja myślę, że dziękuję pięknie, do zobaczenia, do usłyszenia, do następnego razu, cześć.